Pada, pada deszczyk majowy. Do lasu poszedł sobie gajowy. Była z nim Zosia, jego córeczka. Na głowie kapelusz, a w ręku torebeczka. Patrzą na las, obserwują zwierzęta. I nagle widzą młode ptaszęta wypadłych z gniazda.
Czekają
Czekają na po...
na sowę.
na sowę. Gajowy z Zosią pojawił się w poję.